Cześć, z tej strony znowu Krzysiek ze SmartMe. Dzisiaj nie jesteśmy w naszym studiu, tylko na dworze przed moim garażem, dlatego że będę Wam pokazywał kolejny produkt Bleboxa, tym razem do otwierania bramy. Będzie to Rollergate od Bleboxa. Dlaczego ten produkt jest wyjątkowy? Bardzo łatwo jest go zainstalować, działa po Wi-Fi, więc nie ma problemu z zasięgiem, z otwieraniem, a przede wszystkim bez dodatkowych urządzeń mogę sprawdzić w każdym miejscu w Polsce, na świecie, czy brama garażowa jest zamknięta, czy otwarta, czy przypadkiem nie zapomniałem jej zamknąć. Najfajniejsze jest to, że nie zmieniałem silnika w bramie, zmieniałem sam sterownik, a brama mimo wszystko otwiera się szybciej niż na starym analogowym sterowniku. Nie wiem, dlaczego tak jest, ale działa. Brama otwarta, chodźmy zobaczyć sam sterownik. Jak widzimy, Rollergate nie jest dużym urządzeniem. W porównaniu z moim starym sterownikiem jest, można powiedzieć, mały, a stary sterownik oprócz otwierania, zamykania bramy na jednym przycisku nie proponował nic więcej. Rollergate w tej małej obudowie zmieścił otwieranie, zamykanie, guzik stop, dosyć duża antena, dzięki czemu mamy dobry zasięg. Do Rollergate'a mogę podłączyć dodatkowe urządzenia, takie jak próg najazdowy, który wyczuwa nacisk samochodu, dzięki czemu brama się nie zamknie, jak bramkę podczerwoną, która też wykrywa, czy linia bramy nie jest zajęta pojazdem lub czymkolwiek innym, co też zabezpiecza pojazd przed uderzeniem bramą. Można podłączyć migające światło, które ostrzega na zewnątrz przed wyjeżdżającym samochodem. Dodatkowo Rollergate sam w sobie ma ładne podświetlenie przy zamykaniu, otwieraniu bramy, daje sygnał, podświetlając obudowę na kolor czerwony. Zaraz Wam pokażę, jak wygląda w środku. Jest naprawdę ładnie poukładany. Jak widać, nasz dotykowy panel jest przypięty za pomocą szpilek, dzięki czemu bardzo łatwo jest go zdemontować, założyć. W środku też podłączenie jest banalnie proste. Oprócz kabla zasilania potrzebujemy 3 przewody do sterowania bramą. Reszta pinów jest do tych urządzeń dodatkowych, o których mówiłem. Zapomniałem wspomnieć, że możemy wpiąć zwykły przycisk dzwonkowy, dzięki czemu możemy umieścić na przykład na ścianie otwieranie, zamykanie bramy, ale jak widać wszystko jest opisane, ładnie poukładane i nie stanowi najmniejszego problemu. Założę z powrotem panel, aby pokazać Wam podświetlenie, o którym przed chwilką mówiłem. Zamykam bramę. Miga ostrzegawczo na czerwono, co w normalnych warunkach, kiedy wyjeżdżamy lub wjeżdżamy do ciemnego garażu, widać naprawdę dobrze.
Brama się zamknęła. Najlepsze jest to, że nie mam żadnych dodatkowych czujników otwarcia, zamknięcia bramy. Sam sterownik wie po prostu przez to, że zmienia się natężenie prądu, że brama przestała pracować, jest już w maksymalnym położeniu. Tak samo przy otwieraniu. Przyciski tutaj są dotykowe, jeśli by nas na przykład to drażniło lub potrzebujemy włączać, otwierać, zamykać bramę w rękawiczkach, zawsze możemy podpiąć taki włącznik dzwonkowy. Ja go nie podpinałem, bo tego nie potrzebuję, ale zawsze można. Jak widzicie, mały garaż też może być smart. Dlaczego znowu Blebox? Jest wiele sterowników do bram, ale ten jest naprawdę mało wymagający, nie potrzebuje, tak jak mówiłem, więcej urządzeń i przede wszystkim jest to polski produkt, a musimy się chwalić naszym rodzimym rynkiem. Wiadomo, Chińczycy zalewają nas swoimi produktami. Nie mówię, że są złe, ale skoro możemy wybrać polski produkt, to ja wybieram polski. Aplikacja, tak jak do innych urządzeń Bleboxa, jest ta sama. Na głównym ekranie, jeśli wybierzemy naszą bramę, widzimy stan bramy, czy jest otwarta, zamknięta lub zablokowana w jakiejś pozycji. Bramę możemy blokować w pozycji w momencie, gdy ją skalibrujemy. Kalibracja też jest bardzo prosta, polega na otwarciu bramy, zamknięciu bramy i to jest cała kalibracja. Brama kalibruje się praktycznie sama. Nic więcej nie mam dodania o aplikacji. Działa na całym świecie przez to, że brama jest połączona przez Wi-Fi z moją siecią, a telefon ma łączność przez LTE. Podsumowując nasz króciutki materiał z zalet, które mógłbym wymienić przy tej bramie, to rzeczywiście prosta instalacja samego urządzenia, 5 przewodów i podstawowe funkcje bramy już działają, tak samo jak kalibracja polegająca na zupełnym otwarciu i zamknięciu bramy. Przede wszystkim polski produkt, który działa, świetnie wygląda, ma duże możliwości rozbudowy o czujniki, o których wspominałem już dwa razy, więc nie będę się powtarzał. Jeśli chodzi o wady, to ja znalazłem jedną, która przeszkadza bardziej mojej żonie niż mnie. Brama domyślnie w zestawie nie ma pilota, trzeba go dokupić. Koszt to jest około 120 zł. Jeśli chcemy mieć pilota w aucie takiego na guziczki, no po prostu musimy go kupić. Jeśli nam to nie przeszkadza, obsługujemy tylko telefonem, tak jak ja, to brama jest kompletna.